Cześć, tu Ela w kuchni. Przygotowałam dzisiaj dla Was ciasto na białkach, murzynek. Proszek do pieczenia mieszam razem z mąką. Do tego dodaję kakao. Kakao akurat mam czarne, ale można użyć też kakao brązowego. W zależności kto jakie ma. Miękkie masło ucieramy haczykami miksera. Małymi porcjami do tego dodajemy składniki suche. Oczywiście w skład składników suchych wchodzi u nas mąka, kakao i proszek do pieczenia. Gdy masło z mąką już jest dobrze utarte, odstawiamy na bok i będziemy ubijać pianę. Cukier waniliowy mieszam razem z zwykłym cukrem. Do białek dodaję szczyptę soli i następnie małymi porcjami dodaję cukier. Jeżeli się zdarzy tak, że nie wiemy, ile mamy białek, bo mamy zbieraninę z jakiegoś tam ciasta, średnio się przyjmuje, że na średnie jajko klasy L jest około 35 gramów białka, czyli jeżeli ja potrzebuję do ciasta użyć 8 białek, licząc razy 35, to wychodzi tutaj mi około 280 gramów białka. Pianę ubijam na sztywno. Na koniec suche składniki łączę z mokrymi. Trzeba pamiętać o zasadzie, że zawsze dodajemy mokre składniki do suchych, nigdy odwrotnie. Dodajemy partiami i delikatnie mieszamy, aby nam piana za bardzo nie oklapła. Ciasto będziemy piec w piekarniku nagrzanym do 180 stopni przez około 35 minut do 40. Po upieczeniu możemy ciasto polać polewą czekoladową bądź posypać cukrem pudrem. Keksówkę wysmarowaną tłuszczem najlepiej jest wysypać mąką, można też wysypać grysikiem bądź bułką tartą, ale to jest ciasto czekoladowe, będzie się oddzielać grysik i bułka tarta, a mąka wsiąknie ładnie nam się przez ciasto. Życzę smacznego, do zobaczenia wkrótce.